Mienia. Taki podtytuł to jest rola konsumenta czy też inwestora. Do przygotowania tej konferencji przyczyniły się cztery podmioty. Komenda Wojewódzka Policji w Poznaniu, Powiatowy Rzecznik Konsumentów Starostwa Powiatowego w Poznaniu pan Marek Radwański, Zrzeszenie Dystrybutorów i Montażystów Stolarki pan Robert Kłos i syn pan Karol Kłos oraz pan Andrzej Boreczek, którego no, nie muszę wszystkim już przedstawiać, ale nie wszyscy wiecie Państwo, że od niedawna pan Andrzej Boreczek jest prezesem Polskiego Stowarzyszenia Serwisów Kluczowych. Także gratulujemy panie Andrzeju awansu. Te podmioty przyczyniły się do dzisiejszej krótkiej konferencji. Drugim jej elementem będzie zwiedzanie przez Państwa nowości na targach budma. Konferencja przebiegnie następująco. Krótki wykład o bezpieczeństwie osób i mienia w obiektach budowlanych, szczególnie tutaj dla Państwa policjantów. Chodzi nam o to, żebyśmy mówili jednym głosem, dlatego w kilku punktach powiem, jak do tego tematu należy podchodzić. Dalej. Co każdy konsument wiedzieć powinien? Instrukcje eksploatacji i montażu przeszkód budowlanych, zabezpieczeń technicznych, gwarancje, umowy, rękojmie. W zastępstwie za pana Marka Radwańskiego temat przedstawi pan Dawid Kaczmarek z Biura Powiatowego Rzecznika Praw Konsumentów w Poznaniu. Kolejny temat to program Dom Bezpieczny. Odporność na włamanie, monitoring, automatyka, ubezpieczenie. Pan Karol Kłos i pan Robert Kłos, Zrzeszenie Dystrybutorów i Montażystów Stolarki. Szanowni Państwo, z tym zrzeszeniem współpracować będziemy wiele lat. To nie będzie jednodniowa współpraca, to będzie współpraca, powiedziałbym, na wiele lat i dla dobra nas wszystkich, a przede wszystkim właśnie konsumentów, to znaczy właścicieli domów, nieruchomości czy też firm. I jakże istotny temat, metody i sposoby włamań, skuteczność zabezpieczeń technicznych, pan prezes Polskiego Stowarzyszenia Serwisów Kluczowych Andrzej Boreczek. I na tym zakończymy naszą dzisiejszą konferencję. Żeby nie przedłużać, szanowni Państwo. Może ten mikrofon się przyda, bo tam widzę z tyłu usiedliście. Jak zabezpieczyć mieszkanie lub dom? Bezpieczeństwo osób i mienia, rola konsumenta, inwestora, czyli tego właściciela, pierwsze ogniwo w łańcuchu pokarmowym. Ten, który potrzebuje zabezpieczyć swoich bliskich, znajomych, swoją rodzinę, no i również swoje mienie, szanowni Państwo.
Taki mit. Na przestępcę nie ma rady. Szanowni Państwo, na przestępcę nie ma rady. To jest mit. Powiem dlaczego. Taki mały punkt zrobiłem na dole. Rozpoznanie przestępcze. Przestępstwa możemy podzielić na dwie kategorie pod kątem rozpoznania przestępczego. Na te, gdzie przestępcy szczegółowo podchodzą do rzeczy i robią bardzo wnikliwie rozpoznanie przestępcze, i na te, gdzie popełniane są przestępstwa pod wpływem impulsu i takiego rozpoznania nie robią. Czyli takie przysłowie, okazja czyni złodzieja, tu ma zastosowanie. Ale w tym pierwszym przypadku, gdzie oceniamy, że znaczna ilość takich przestępstw jest popełniana, szczególnie jeżeli chodzi tutaj o jakieś cenne przedmioty, dzieła sztuki, zabytki, powiedzmy wyroby jubilerskie, kolekcjonerskie monety, które też są kradzione na terenie naszego województwa. Przestępcy robią wnikliwe rozpoznanie i wówczas to my możemy pomóc takiemu przestępcy dokonać włamania do naszego domu czy też mieszkania. Dlatego musimy bardzo zwracać uwagę na to, z kim wyjeżdżamy, z kim i o czym rozmawiamy, jak się zachowujemy na co dzień, żeby nie ułatwić przestępcy dokonania włamania do naszego domu czy też mieszkania. Kolejny element. Szanowni Państwo, możemy znacząco utrudnić przestępcy dokonanie włamania do naszego domu, mieszkania bądź też firmy. Możemy taki obiekt zabezpieczyć w sposób kompleksowy i pewny. Może nie ma takiej stuprocentowej, skutecznej metody zabezpieczenia przed włamaniem, ale jak jeszcze raz powiedziałem, możemy znacząco utrudnić, wydłużyć mu czas działania. Było takie przysłowie naszych przodków: na złodzieju czapka gore, szanowni Państwo. Chodzi o to, że im więcej czasu odbierzemy temu przestępcy na miejscu włamania, tym bardziej on jest narażony na to, że zostanie przez nas zatrzymany, tak? I rozliczony za to przestępstwo. Temu celowi służy ten element, który tutaj rozrysowałem, a więc trójkąt współzależności w zabezpieczeniach. Zabezpieczenia mechaniczne, zabezpieczenia elektroniczne, w tym kamery, telewizja przemysłowa i ochrona fizyczna. Odpowiednia konfiguracja tych trzech rodzajów zabezpieczeń Do tego jeszcze musimy dołożyć przeglądy okresowe i konserwację, szanowni Państwo, tych elementów, o których tu mówię, technicznych, ponieważ ubezpieczyciele, jeżeli nie ma odpowiednio zgodnie z instrukcją prowadzonej danego urządzenia konserwacji czy przeglądu okresowego, nie wypłacą odszkodowania, bo potrafią udowodnić, że niezgodnie z instrukcją i urządzenie nie było sprawne. Od kogo zależy właściwe przeprowadzenie konserwacji i przeglądu okresowego? Również od właściciela obiektu, od konsumenta, od tego inwestora. To on sprawdza firmę, on podpisuje umowy wszelakie, on sprawdza, w jaki sposób zrobiono konserwację czy przegląd okresowy. Jeżeli zgodzi się na to, że dostanie pieczątkę i wpis do książki, no to może być taka firma, która będzie z tego szczęśliwa. Dadzą mu tą pieczątkę i jadą dalej. Nie muszą nic zrobić. To zależy od niego, jaki będzie wnikliwy, dociekliwy, czy zapozna się z tą instrukcją, czy przeczyta, czy będzie wiedział, co ma być zrobione w trakcie tego przeglądu okresowego, bądź też konserwacji. Szanowni Państwo, przy planowaniu zabezpieczenia obiektu konieczne jest takie skonfigurowanie zabezpieczeń mechanicznych i elektronicznych, by była możliwość skutecznej ewakuacji i interwencji. Podkreśliłem tutaj te dwa wyrazy: ewakuacji i interwencji. Przede wszystkim na pierwszym miejscu napisałem ewakuacji, dlatego że musimy mieć pewność, że nie zrobiliśmy takiego zamku i takiej fortecy, która uniemożliwi nam w przypadku szczególnym ewakuowanie naszych bliskich, znajomych, naszej rodziny z tego zagrożonego mieszkania czy też domu. To jest pierwszy i podstawowy element. Także pamiętać musimy, szanowni Państwo, o tej możliwości skutecznej ewakuacji. To jest pierwszy element. Drugi, musimy zapewnić możliwość skutecznej interwencji, bo nawet najlepsze zamki, okucia, drzwi czy okna nie ujmą tego przestępcy, nie założą mu kajdanek, nie doprowadzą go do najbliższy komisariat. A jeżeli tego nie zrobią, to on dalej będzie grasował. Musimy go zidentyfikować, musimy go wyeliminować, zatrzymać, doprowadzić na policję i uniemożliwić mu na przyszłość prowadzenie działań przestępczych.
Brak odpowiedniej jakości zabezpieczeń mechanicznych i elektronicznych oraz nieprawidłowy montaż, szanowni Państwo, czy też brak przeglądów okresowych i konserwacji, o czym mówiłem, mogą spowodować zagrożenia dla życia, zdrowia, a także mienia. Przykładowo, brak możliwości opuszczenia obiektu lub sprawca będzie miał wystarczającą ilość czasu mimo błyskawicznej interwencji patrolu. Krótko wymieniłem jeszcze tutaj cztery elementy. Szanowni Państwo, żaden szanujący się ekspert, a takimi tu wszyscy jesteście, często wypowiadacie się do mediów, szczególnie tu mówię dla policjantów, nie pominie tych elementów jak? No jeszcze cofnę. Nie pominie takich elementów jak bezpieczna przestrzeń. Szanowni Państwo, bardzo, bardzo istotny element. Bezpieczna przestrzeń mówi nam o otoczeniu samego obiektu, ogrodzenie jego, roślinność, porządek wokół, pozostawianie narzędzi specjalistycznych typu drabina na przykład w okolicy, z czym spotykamy się nagminnie, jeżdżąc na przeglądy obiektów sakralnych, przeglądy zabezpieczenia obiektów sakralnych. Czyli istotny element ma tu do zrobienia również prewencja przestrzenna. Kolejny element, szanowni Państwo, kamera w walce z przestępstwem. Kamera nie zabezpieczy nam mieszkania czy domu przed włamaniem, tak? Ale daje wizualizację działań sprawcy w obiekcie czy w jego okolicy. W przyszłości może pomóc nam w jego ustaleniu i ujęciu. Mamy szczegółowo udokumentowane działania sprawcy na wypadek przyszłego ewentualnego sporu z ubezpieczycielem czy wypłaty odszkodowania. Dalej. Sąsiedzi. Bardzo istotny element. Żaden szanujący się ekspert nie pominie tego elementu. Powiedziałem najistotniejsze. I jeszcze kolejny element, szanowni Państwo. Pies. Szczegółowo o tym pisał pan Stefan Jerzy Siudalski w jednej ze swoich książek dotyczących bezpieczeństwa mieszkań i domów. Natomiast w strukturze Wydziału Prewencji jest dwóch specjalistów zajmujących się psami służbowymi. To na ich prośbę dopisałem ten punkt ostatni. Pies. Szanowni Państwo, sam posiadam dom, posiadam psa. Sąsiedzi również posiadają psa. Ale to właśnie specjaliści od psów służbowych z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu poprosili, abym dopisał ten element. To jest również bardzo istotny element.
Pies podchodzi do rodziny, z którą żyje i do posesji, na której mieszka terytorialnie. Wyczuwa wszelkie zmiany w jej otoczeniu i sygnalizuje je. Trzeba tylko nauczyć się dobrze na niego patrzeć. Dalej, szanowni Państwo. Przy wyborze firmy czy opracowaniu projektu zabezpieczenia obiektu ostatnie słowo należy zawsze do konsumenta. To konsument zawiera stosowne umowy i nadzoruje prawidłowe wykonanie oraz montaż, przeglądy okresowe i konserwację. A skoro konsument jest w tym całym obszarze, o którym mówimy, zabezpieczenia tego mieszkania, czy domu, czy też firmy, najważniejszy, no tak czy nie, proszę Państwa, z tego, co tu do tej pory przedstawiłem, to najważniejszym ogniwem jest konsument. To jaki jest nasz cel? Co jest naszym celem? Naszym celem jest świadomy konsument. To jest, proszę Państwa, bardzo dużo uczyłem się od policji na zachodzie. Hiszpańskiej, holenderskiej, francuskiej, niemieckiej. Jak jakąś pominąłem, to przepraszam. Teraz oni przyjeżdżają do mnie, uczą się ode mnie. Bo u nich powstała bardzo duża luka pokoleniowa. A u nas ja jeszcze jestem. I teraz w czym rzecz? U nich wychodzi to od firm, od producentów, od związków branżowych, stowarzyszeń, zrzeszeń, od fachowców, od policji również. Oni się trzymają w tym obszarze razem. U nich to wychodzi niejako naturalnie, że podstawą wszystkiego jest to, aby klient był świadomy. Klient, proszę Państwa, rozważy, czy potrzebniejszy mu jest tańszy produkt, czy kupi droższy, czy kupi o wyższej odporności na włamanie, bądź zbicie, czy rozbicie, wyda więcej pieniążków, a może sobie kupi na raty. To klient decyduje. Każda złotówka wydana na podniesienie świadomości klientów, na budowanie świadomości klientów w przyszłości zwraca się, przynajmniej na zachodzie, takim producentom czy też montażystom, takie słowo powiem, nie?
Zabezpieczeń. Miałem przyjemność w Wiesbaden uczestniczyć w zabezpieczeniu, proszę Państwa, kwiaciarni. Kwiaciarni. Nowa, otwarta kwiaciarnia w centrum miasta, tak? Sprzedaje, dwie panie zrobiły spółkę, będą sprzedawać kwiaty. Proszę Państwa, cały dzień, już byłem zmęczony kompletnie, cały dzień to trwało. Ta kwiaciarnia Wiesbaden w centrum miasta została lepiej zabezpieczona niż nasze placówki zajmujące się obrotem gotówkowym. Bardzo mi to przykro powiedzieć. Dlaczego? Rozmawiałem z tymi paniami, które weszły w spółkę i tą kwiaciarnię będą prowadzić. One mówią tak, bo my chcemy tutaj na tym zarabiać, chcemy wiele lat tutaj ten obiekt eksploatować i on musi w związku z tym być łatwy w utrzymaniu i w sprzątaniu i musi być bardzo dobrze zabezpieczony, bo my chcemy mieć tutaj bardzo niską stawkę od ubezpieczyciela na ubezpieczenie tego obiektu i musimy sprawnie w nim pracować. Dlatego teraz bierzemy to zabezpieczenie na raty, szyby poczwórnie klejone i tak dalej, odporne bardzo, drzwi, okna. I ja zrozumiałem, one myślą przyszłościowo. Wydają więcej, będą miały zabezpieczone na lata. Dlatego celem podstawowym nas wszystkich powinien być świadomy konsument. Do realizacji tego celu niezbędne jest kształtowanie świadomości społeczeństwa, pobudzanie inicjatyw społecznych w kierunku działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa, zaangażowanie wszelkich możliwych podmiotów w partnerską współpracę międzyinstytucjonalną z policją. I proszę Państwa, nie ma tu wśród nas dzisiaj pana Jarosława Barszcza, z którym objeżdżałem budowane osiedla w okolicy Poznania. Nie powiem tutaj jaka firma, jaki deweloper. Tu widziałem przedstawiciela na Budmie. Proszę tylko zobaczyć, tak? Wszystko przeciwnie do tego, co uczę tu Państwa policjantów. Wkładka wystaje ponad 3 mm. Mało tego, przykręcona jest do drzwi od zewnątrz. Wszelkim regułom to urąga, tak? Tu szyld, podobnie. Od zewnątrz przykręcony, wkładka wystaje ponad 3 mm. A więc w bardzo łatwy sposób może być wyłamana i usunięta. Ale to nie wszystko, proszę Państwa. Już tam się zameldował, przewiózł część rzeczy i korespondencja jest tam przysyłana. Wszyscy widzicie, co to jest. To jest awizo, czyli zaproszenie przestępcy do tego mieszkania. Nie zapewnił sobie tego elementu jak łączność i rozmowa z sąsiadami. Dlatego ten slajd wcześniej dałem o sąsiadach, szanowni Państwo, o prewencji przestrzennej, a nawet psa ująłem. Sąsiedzi tam już mieszkają. To jest dom, który był wykańczany, tak?
Poprosiłby sąsiadów, żeby wybierali korespondencję, bo jeszcze na dole, tu nie mam tego zdjęcia, na dole rzucone były takie reklamy, nie? I takie gazetki. I one tam leżały przy wycieraczce, nie? Ja z panem Barszczem objeżdżałem osiedla. Zauważyliśmy, mówię, stop, robimy zdjęcia. To będę pokazywał na szkoleniu. Proszę zobaczyć. Jeszcze długo, dużo, ile jest do zrobienia jeszcze, proszę Państwa, w naszym społeczeństwie z tą świadomością konsumenta i klienta, o której mówiłem, tak? Na tym slajdzie swoje wystąpienie chciałbym skończyć. Dodam tylko taki element. Szanowni Państwo, nawiązaliśmy współpracę z panem Robertem Kłosem, tu pana Roberta przedstawię może Państwu, redaktor forum branżowego. Razem z panem Kłosem, z panem Barszczem będziemy i z Rzecznikiem Praw Konsumentów będziemy opracowywać poradnik.